Jeżeli zastanawiasz się, czy luksusowy zegarek, droga torebka, zakup odzieży czy perfum albo wyjazd do hotelu może stanowić Twój koszt podatkowy, koniecznie obejrzyj ten materiał. Kanał napędzają Kancelaria PasternakLegal. Prawo, biznes, podatki. Tworzymy efektywne rozwiązania prawne i podatkowe oraz Akademia Legal Elite, publikacje i szkolenia z zakresu prawa, biznesu i podatków. Cześć, witam Was w programie Biznes bez tajemnic. Aura zbliżających się świąt sprawiła, że postanowiłem wziąć na warsztat temat, nad którym prawdopodobnie zastanawiało się wiele osób. Czy zakup określonych dóbr może stanowić koszt podatkowy w prowadzonej działalności gospodarczej? A mówiąc nieco bardziej precyzyjniej, czy zakup na przykład luksusowej torebki, luksusowego zegarka, zakup odzieży czy perfum albo pobytu w hotelu może stanowić Twój koszt podatkowy? Nie przedłużam, zapraszam do części merytorycznej. Aby mówić o tym, czy zakup określonych dóbr czy usług może stanowić koszt podatkowy dla osoby prowadzącej działalność gospodarczą, należy pierw odpowiedzieć na pytanie, czym właściwie ten koszt podatkowy jest. Definicję kosztów podatkowych dla osób prowadzących działalność gospodarczą możemy znaleźć w ustawie o podatku dochodowym od osób fizycznych. Zgodnie z definicją zawartą w artykule 22 tej ustawy, do kosztów uzyskania przychodów zalicza się wydatki poniesione w celu osiągnięcia przychodów lub zachowania albo zabezpieczenia źródła przychodów, z określonymi w ustawie wyjątkami. Kosztami uzyskania przychodów są zatem wszelkie racjonalnie uzasadnione koszty, które służą zabezpieczeniu, otrzymaniu albo zwiększeniu uzyskiwanego przez Ciebie przychodu w prowadzonej działalności gospodarczej. Inaczej mówiąc, kosztem podatkowym będzie wszystko to, co służy zwiększeniu przychodów w prowadzonej przez Ciebie działalności gospodarczej. Pamiętać jednak musisz, że to na Tobie jako podatniku spoczywał będzie ciężar wykazania, że dany koszt stanowił koszt podatkowy w rozumieniu przepisów ustawy. Innymi słowy, to Ty będziesz musiał wykazać, że dany koszt był związany z Twoją działalnością i służył uzyskaniu przychodów z nią związanych. Czy zakup perfum może stanowić koszt podatkowy w prowadzonej działalności gospodarczej? Jeszcze do niedawna zaliczenie perfum jako kosztu podatkowego osoby fizycznej prowadzącej działalność gospodarczą było zagadnieniem dość kontrowersyjnym.
Ostatnio jednak wydawane interpretacje podatkowe czy orzecznictwo sądów administracyjnych sprawia, że organy coraz liberalniej podchodzą do zakupu perfum przez przedsiębiorców. W jednym z orzeczeń Naczelnego Sądu Administracyjnego Naczelny Sąd Administracyjny wskazał, że zakup perfum może stanowić koszt podatkowy uzyskania przychodu dla określonego przedsiębiorcy pod warunkiem, że zakup ten związany jest bezpośrednio z prowadzoną działalnością gospodarczą, perfumy będą wykorzystywane przez przedsiębiorcę wyłącznie w prowadzonej działalności gospodarczej oraz przedsiębiorca ten wykaże, że stanowią one element, za pomocą którego przedsiębiorca jest w stanie uzyskiwać przychód. Jedną z działalności, która może uzasadniać zakup perfum w prowadzonej działalności gospodarczej, jest na przykład prowadzenie działalności blogowej czy zajmowanie się tak zwanym influence marketingiem. Przedsiębiorca jednak powinien wykazać, że ponoszone przez niego koszty będą wyłącznie na potrzeby prowadzonej działalności gospodarczej. Innymi słowy, perfumy zakupione przez Ciebie powinny być wykorzystywane tylko na jej potrzeby, nie w celach prywatnych. Chcąc jednak skorzystać z możliwości odliczenia perfum jako kosztu podatkowego w prowadzonej działalności gospodarczej, podatnik powinien pamiętać, że to na nim ciąży ciężar wykazania, że dany zakup perfum był uzasadniony podatkowo. Nie wystarczy przy tym samo wykazanie, że zakupiliśmy perfumy, pokazaliśmy fakturę. Konieczne będzie tutaj jednak wykazanie właśnie tego związku, że zakup służył uzyskaniu przychodu. Jako przykład takich działań, które mogą dodatkowo uzasadniać zakup perfum jako koszt podatkowy, mogą być na przykład różnego rodzaju wpisy blogowe, charakter działalności prowadzona przez przedsiębiorcę, czy też wykazanie, że te perfumy pozwoliły nawiązać współpracę na przykład z innymi markami, które trudnią się sprzedażą perfum. Wielu przedsiębiorców zastanawia się nad tym, czy wydatki ponoszone na dbałość o wygląd mogą stanowić koszt uzyskania przychodów prowadzonej działalności gospodarczej. Do takich wydatków z całą pewnością zaliczyć można m.in. wydatki na odzież, galanterię, torebki czy innego rodzaju akcesoria. Niewątpliwie wielu przedsiębiorców jako element prowadzenia działalności właśnie wykorzystuje określonego rodzaju ubiór albo wykorzystuje torby czy torebki jako element, który ma służyć prowadzonej działalności gospodarczej, na przykład do zabezpieczenia, przechowywania czy przynoszenia dokumentów, czy też służbowego laptopa.
O ile w wielu przypadkach organy podatkowe stoją na stanowisku, że wydatki ponoszone na odzież, galanterię czy luksusowe torebki nie mogą stanowić kosztu uzyskania przychodów prowadzonej działalności gospodarczej, o tyle można znaleźć zdania odmienne. Interpretacje, w których organy podatkowe wskazują na możliwość zaliczenia właśnie torebek, odzieży jako kosztów prowadzonej działalności gospodarczej, wskazują organy, że powinny te wydatki być racjonalnie uzasadnione, pozostawać w bezpośrednim związku z prowadzoną działalnością gospodarczą, być wykorzystywane wyłącznie na potrzeby tej działalności gospodarczej, a nie w celach prywatnych, oraz podatnik powinien wykazać, że koszty te służą uzyskaniu przychodu czy też jego zabezpieczeniu. Jako przykład jednego z orzeczeń Naczelnego Sądu Administracyjnego, w którym Naczelny Sąd Administracyjny dopuszcza zaliczenie wydatków na przykład na torbę skórzaną czy też torebkę, a także zakupu odzieży w ramach prowadzonej działalności gospodarczej. Również ten Naczelny Sąd Administracyjny wskazuje, że wydatki te powinny być racjonalnie uzasadnione, pozostawać w związku z prowadzoną działalnością gospodarczą oraz być przez podatnika wykorzystywane w tej działalności i służyć mu uzyskaniu przychodu. Jako przykłady działalności, w których tego typu wydatki mogą stanowić uzasadniony koszt podatkowy, można zaliczyć działalność na przykład blogową, działalność influencerską, działalność związaną z modelingiem, czy też działalność związaną ze świadczeniem usług detektywistycznych. Innym przypadkiem dotyczącym wykorzystywania odzieży w prowadzonej działalności gospodarczej może być odzież, która jest opatrzona logo firmy. Pytania te trafiały zdecydowanie częściej do fiskusa, a fiskus zdecydowanie częściej opowiadał się za możliwością zaliczenia do kosztów podatkowych tego typu odzieży. Pamiętać jednak powinniśmy, że odzież, która jest zaopatrzona w logo firmy, aby mogła stanowić koszt uzyskania przychodu, musi to być logo naszej firmy, logo powinno zostać umieszczone w sposób trwały oraz znajdować się w widocznym miejscu. Fiskus w wydawanych interpretacjach często wskazuje, że opatrzenie danej odzieży firmowej logo danej firmy w taki sposób, że na przykład na agrafkę przypniemy nasze logo, może być niewystarczające, a w konsekwencji zakwestionowane przez fiskusa jako koszt podatkowy prowadzonej działalności gospodarczej. Pamiętaj zatem, że jeżeli kupisz torebkę albo drogie ubranie i będziesz wskazywać, że wykorzystujesz je tylko w ramach prowadzonej działalności gospodarczej, a fiskus zauważy, że zdjęcia z daną torebką wrzucasz na Facebooka czy Instagram w celach prywatnych, wówczas ryzykujesz zakwestionowaniem tego kosztu podatkowego jako kosztu prowadzonej działalności gospodarczej.
W przypadku zakupu odzieży czy luksusowej torebki wiele zależy od indywidualnej sytuacji przedsiębiorcy, a także od odpowiedniego uzasadnienia, które będziemy wskazywali przed organem, aby móc dany koszt zaliczyć do kosztów podatkowych. Jak pokazują wydawane interpretacje podatkowe, fiskus zaczyna zmieniać podejście co do możliwości zaliczenia do kosztów podatkowych zakupu zegarka. W przeszłości rozliczenie zegarka w kosztach prowadzonej działalności gospodarczej graniczyło niemalże z cudem. Aktualnie fiskus coraz częściej zezwala na to, aby przedsiębiorcy w ramach prowadzonej działalności gospodarczej jako koszt prowadzonej działalności gospodarczej zaliczyli właśnie zakup służbowego zegarka. Warto przytoczyć w tym miejscu pozytywną interpretację podatkową, jaką uzyskał przedsiębiorca prowadzący jednoosobową działalność gospodarczą, który rozlicza się z klientami na podstawie stawki godzinowej, czasami z dokładnością co do 5 minut. Zaś niedokładne liczenie może stanowić podstawę kwestionowania wypłaty jemu należnego wynagrodzenia. Przedsiębiorca wskazał, że nie zawsze może używać urządzeń elektronicznych ze względów na pełnione przez siebie obowiązki. Przedsiębiorca ten wykazał również, że zegarek wykorzystywany będzie jedynie w celach służbowych i nie będzie wykorzystywany do celów prywatnych, a wydatek na zakup zegarka nie stanowi kosztów o charakterze reprezentacji. Przedsiębiorca ten, co prawda, uzyskał korzystną interpretację podatkową, niemniej jednak powinien pamiętać, że nosząc zegarek po zakończeniu obowiązków służbowych może ryzykować tym, że fiskus będzie podważał zasadność zakupu przez niego zegarka jako kosztu prowadzonej działalności gospodarczej. Pamiętać również należy, że pomimo tego, że fiskus aktualnie coraz częściej przychyla się do tego, aby przedsiębiorcy w ramach prowadzonej przez siebie działalności gospodarczej do kosztów podatkowych zaliczyli właśnie zakup służbowego zegarka, o tyle stanowisko fiskusa jest dalej niejednolite. A zatem każdorazowo chcąc dokonać zakupu służbowego zegarka, powinniśmy być w stanie wykazać, że dany zakup służy właśnie prowadzonej przez nas działalności gospodarczej, będzie wykorzystywany wyłącznie w prowadzonej działalności gospodarczej. Zakup ten ma związek z prowadzoną działalnością i służy uzyskiwaniu przychodu albo jego zabezpieczeniu. Powinniśmy również wykazać, że zakup ten nie będzie stanowił zakupu stricte związanego z reprezentacją, tudzież budowaniem np. jakiegoś prestiżu, czy budowaniem odpowiedniego wizerunku danego przedsiębiorcy. Szczególnie ostrożnie należy podchodzić do wydatków, które mogą być wykorzystywane w celach prywatnych, takie jak właśnie zakup luksusowego zegarka. Pamiętać jednak powinniśmy, że przedsiębiorca, który chce zaliczyć do kosztów prowadzenia działalności gospodarczej właśnie zakup takiego zegarka, Powinien dokonać analizy swojej indywidualnej sytuacji, a następnie zadbać o to, by odpowiednio uzasadnić dany zakup jako koszt prowadzonej działalności gospodarczej oraz zebrać na to odpowiednie dowody czy też dokumenty. Jak na przykład przedsiębiorca, o którym powiedziałem przed chwilą, który wykazał, że nie zawsze jest w stanie mieć przy sobie urządzenie elektroniczne, które pozwoli mu na rejestrację czasu pracy, zaś jego rozliczenie z klientami w zasadniczej mierze opiera się właśnie na rozliczeniu opartym na stawce godzinowej. Mówiąc o zegarkach, nie sposób nie wspomnieć o smartwatchach, które dziś dla wielu przedsiębiorców stanowią nieodłączny element prowadzonej przez nich działalności gospodarczej. Tutaj ku uciesze wielu przedsiębiorców można powiedzieć, że fiskus stoi na dość liberalnym stanowisku, często zezwalającym na zakup smartwatcha jako służbowego narzędzia niezbędnego właśnie do wykonywanej pracy. Podatnicy, którzy starają się o uzasadnienie takiego zakupu smartwatcha w prowadzonej działalności gospodarczej, co również wielokrotnie akceptuje fiskus, wskazują, że zakup smartwatcha czy też jego funkcje pozwalają na stałe utrzymywanie kontaktu z klientami, możliwość prowadzenia kalendarza biznesowego, czy też szybkie odpowiadanie na zapytania klientów, odpowiadanie na liczne komentarze czy opinie, które mogą na przykład pojawiać się w mediach społecznościowych, a także odbieranie telefonów czy też prowadzenie korespondencji. Myślę, że dla wielu przedsiębiorców wykorzystanie tych funkcji smartwatcha brzmi znajomo i prawdopodobnie dla wielu przedsiębiorców te czynności właśnie są wykonywane w prowadzonej przez nich działalności gospodarczej. Dokonując zatem zakupu smartwatcha służbowego, powinniśmy oczywiście również pamiętać, że zakup ten powinien być bezpośrednio związany z prowadzoną przez nas działalnością gospodarczą, być wykorzystywany właśnie w celach prowadzenia tejże działalności, a także być elementem, który ma właśnie służyć uzyskaniu czy też zabezpieczeniu odpowiedniego przychodu. O ile oczywiście zakup, jak w przypadku poprzednich zakupów, jest oczywiście rzeczą indywidualną, tak w przypadku smartwatchy wydaje się, że zakup ten wielu przedsiębiorców w sposób znacznie prostszy będzie w stanie uzasadnić w prowadzonej przez siebie działalności gospodarczej. Dla wielu przedsiębiorców podróże stanowią niezbędny element w prowadzonej działalności gospodarczej. Dla innych z kolei podróże są czymś sporadycznym. Pojawia się zatem pytanie, kto i kiedy do kosztów prowadzonej działalności gospodarczej może zaliczyć koszty związane z podróżami służbowymi. Ustawodawca nie wyklucza możliwości do zaliczenia do kosztów podatkowych kosztów związanych z podróżami służbowymi. Aby przedsiębiorca mógł zaliczyć wydatek związany z podróżą służbową do kosztów prowadzonej działalności, powinien wykazać, że dany koszt jest związany z prowadzoną przez niego działalnością gospodarczą, służy uzyskaniu przychodu oraz powinien zostać odpowiednio udokumentowany.
Przykładem takiego wydatku, w zależności od uzasadnienia, w ocenie fiskusa mogą być na przykład koszty związane z pobytem związanym ze szkoleniem i podnoszeniem kwalifikacji, udziałem w konferencji, pozyskiwaniem klientów czy wykonywaniem na przykład określonej usługi poza siedzibą firmy. Reasumując powyższe, należy wskazać, że dokonując oceny, czy dany wydatek z perspektywy danego przedsiębiorcy stanowi koszt uzyskania przychodu, należy wziąć przede wszystkim wszelkie za i przeciw, a także ocenić, czy dany wydatek z perspektywy przedsiębiorcy jest wydatkiem racjonalnym oraz związanym z uzyskiwanym przez niego przychodem. Definicja kosztów podatkowych jest bardzo szeroka i odwołuje się do związku wydatku z prowadzoną działalnością gospodarczą. Dokonując zatem oceny, czy dany wydatek może zostać zaliczony do kosztów podatkowych, należy brać przede wszystkim pod uwagę indywidualną sytuację danego przedsiębiorcy. Innymi słowy, u jednego przedsiębiorcy dany wydatek może zostać zakwalifikowany jako koszt podatkowy, zaś u innego ten sam wydatek nie zostanie zakwalifikowany do kosztów podatkowych. Mnogość interpretacji podatkowych, a także ich niejednolitość sprawia, że dany przedsiębiorca może mieć problemy z samodzielnym zakwalifikowaniem danego wydatku do kosztów prowadzonej działalności gospodarczej. Jeżeli potrzebujesz pomocy przy analizie Twojej indywidualnej sytuacji podatkowej albo chciałbyś skorzystać z pomocy przy sporządzeniu indywidualnej interpretacji podatkowej, zapraszam do kontaktu. Link do kontaktu znajdziesz w opisie. Jeżeli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, zapraszam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji naszego kanału.